Słowo z 22 czerwca, Ewangelia według świętego Mateusza, rozdział 6, wersety od 24 do 34. Nikt nie może dwom panom służyć, bo albo jednego będzie nienawidził, a drugiego będzie miłował, albo z jednym będzie trzymał, a drugim wzgardzi. Nie możecie służyć Bogu i mamonie. Dlatego powiadam wam, nie troszczcie się zbytnio o swoje życie, o to, co macie jeść i pić, ani o swoje ciało, czym się macie przyodziać. Czyż życie nie znaczy więcej niż pokarm, a ciało więcej niż odzienie? Przypatrzcie się ptakom w powietrzu. Nie sieją ani żną i nie zbierają do spichrzów, a Ojciec wasz niebieski je żywi. Czyż wy nie jesteście ważniejsi niż one? Kto z was przy całej swej trosce może choćby jedną chwilę dołożyć do wieku swego życia? A o odzienie czemu się zbytnio troszczycie? Przypatrzcie się liliom na polu, jak rosną, nie pracują ani przędą, a powiadam wam, nawet Salomon w całym swoim przepychu nie był tak ubrany jak jedna z nich. Jeśli więc ziele na polu, które dziś jest, a jutro do pieca będzie wrzucone, Bóg tak przyodziewa, to czyż nie tym bardziej was, małej wiary? Nie troszczcie się zbytnio i nie mówcie, co będziemy jeść, co będziemy pić, czym będziemy się przyodziewać, bo o to wszystko poganie zabiegają. Przecież Ojciec wasz niebieski wie, że tego wszystkiego potrzebujecie. Starajcie się naprzód o królestwo i jego sprawiedliwość, a to wszystko będzie wam dodane. Nie troszczcie się więc zbytnio o jutro, bo jutrzejszy dzień sam o siebie troszczyć się będzie. Dosyć ma dzień swojej biedy. W tajemnicy swojej miłości do człowieka Bóg pragnie być wybierany jako ten pierwszy i najważniejszy. Pan Bóg obawia się zlekceważenia przez nas. O tym też przestrzega, mówiąc, że tylko jednemu Panu można służyć wiernie i z oddaniem. Dlaczego Jezus mówi o tej wyłączności dla Boga? Myślę, że robi to, aby wskazać kierunek naszego myślenia i postrzegania swojego dobra właściwie. Tylko Bóg ma taki zasób, aby obdarzyć nas szczęściem w maksymalny sposób. On sam o tym wie, tak jak zna drogę do szczęścia. Co więcej, zna drogę do szczęścia dla każdego z nas. Wie przecież wszystko i wie także, co to szczęście, ponieważ kocha w maksymalny sposób. A co jest jednym z najważniejszych elementów relacji, którą łączy miłość? Pan Jezus przez porównanie natury, której niczego nie brakuje, wskazuje na ufność. Nie wspomina jednak o pewnym zaufaniu albo rodzaju zaufania, ale chce nam przedstawić model zaufania Bogu na maksa. Chodzi mu o zaufanie mimo trudów, zwątpienia, poczucia pustki, załamania, a może braku nadziei na lepsze jutro.
Za trwaniem w zaufaniu do Boga kryje się tajemnica naszego życia w obfitości tych dóbr, które na teraz, na dzisiaj są nam potrzebne. Pan Jezus nie wspomina też o tym, że obdarza rośliny, zwierzęta, czy też przede wszystkim ludzi trochę. W zaufaniu Bogu bez granic jest obietnica Bożego prowadzenia i otrzymywania darów w obfitości, ale też istnieje uwaga o pierwszorzędnym szukaniu świętości i zbawienia dla siebie i bliskich. Jezus zdaje sobie sprawę z kłopotów na tej drodze, ale daje też zdrowy rozsądek i swoje błogosławieństwo.